Stan zapalny to cichy wróg długowieczności. Stanowi podłoże wielu chorób przewlekłych i przyspiesza proces starzenia. To, jak jemy, ma ogromny wpływ na to, czy stan zapalny w naszym organizmie się nasila, czy też jest skutecznie wygaszany. Kluczem jest dieta przeciwzapalna. Sposób odżywiania, który maksymalnie wspiera układ odpornościowy, regenerację i odżywienie komórek, dzięki czemu organizm może działać na pełnych obrotach. To właśnie dieta stulatków. Jaki jest ich sekret? Kolor na talerzu. Warzywa, owoce, zioła, przyprawy, naturalne, nieprzetworzone produkty, bez nadmiaru cukru i tłuszczów trans, dobre źródła białka, ryby, rośliny strączkowe, orzechy, zdrowe tłuszcze, oliwa z oliwek, awokado, tłuste ryby, umiarkowanie w jedzeniu. Hara hachi bu, czyli jedz do osiemdziesięciu procent sytości. To nie chwilowa dieta, ale styl życia, który wspiera Twoje ciało w walce ze stanem zapalnym każdego dnia. Bo długowieczność zaczyna się w kuchni, w codziennych wy- małych wyborach.